Tak więc siemaneczko, witajcie, ja jestem oczywiście Rzecki, jesteśmy dzisiaj z ekipą, jest z nami Adam, jest z nami Antuś oraz oczywiście Mati, czyli Nonsense T V, na którego kanał możecie wpadać, który jest w opisie oczywiście. I dzisiaj będziemy robić sobie filmik, kto dłużej wytrwa w kole. Ogólnie znaleźliśmy taki, nie wiem co to jest, jakaś plastikowa rurka i po prostu z niej ułożymy jakieś koło i tych oto trzech panów będzie walczyć o wygranie pięciu tysięcy złotych. Mati tutaj mówił w jego vlogu, że on wygra, ale no, że tak powiem, nie sądzę, chociaż no ja nie jestem za nikim, ja po prostu chciałbym, żeby te pieniążki zostały u mnie, ale wiem, że tak się chyba nie stanie, więc co, zapraszam was do odcinka.
Dawaj tą taśmę.
<laughs> Co?
No dawaj kurwa taśmy.
<laughs> Co?
Ja pierdolę.
Poproszę o taśmę.
Mateuszu Międzyrzecki, daj nam taśmę, żeby skleić to jebane gówno.
Dobra mordy, czyli reguły są proste. Wygrywacie pięć tysięcy złotych, kto ostatni opuści ten oto pięknie zbudowany przez nas okrąg. No i co, życzę wam już tylko powodzenia, więc zaczynamy za trzy, dwa, jeden, go. Powodzenia. Dobra mordki, więc obecnie jest dokładnie godzina dziewiąta pięćdziesiąt pięć. No i co, oni sobie już siedzą w tym kółeczku. Ogólnie u Mateusza możecie zobaczyć jego perspektywę na jego kanale, więc oczywiście zapraszam. No i co, oni sobie tutaj siedzą, oglądają sobie jakieś filmiki na YouTubie. Zobaczymy, ile wytrwają, w sumie sam jestem ciekawy. Dobra mordeczki, więc ogólnie minęło już pierwsze pół godzinki. Oni sobie tutaj siedzą. Mati nie wiem co robi, przed chwilą nagrywał snapa. Tutaj jest Adam, on ogląda sobie razem z Antkiem coś na telefonie. Jest troszeczkę zimno. Antuś sobie nie wziął kurtki do okręgu, a nie możesz z niego wyjść, byku, pamiętaj. Ale dobra, jak już to mu podam, no już będę dobrym kolegą.
Dobra, Rzecki poszedł po krzesło, e, Antek ogląda generalnie film i stary mam pomysł, żeby wywalić go. Weźmiemy, wywalimy mu krzesło, bo ogląda film, więc w sumie nas nie będzie słyszał. I po prostu pozbędziemy się jednego zawodnika, bo będzie musiał stać, co nie? Robimy taką akcję, czy nie?
Robimy taką akcję.
Najwyżej się później podzielimy po dwa i pół koła. Rzecki tam drze ryja.
Rzecki tam już poszedł, <laughs> poszedł już z tym. <laughs> Co on bierze?
Jakiś znak on wziął, ty.
Co on wziął?
Ej, Antek ogarnia. Dobra, robimy akcję.
Robimy akcję.
On dalej ogląda te filmy, więc na pewno to wyjdzie. Zresztą Rzecki coś robi, to będzie łatwiej. Ej, stary!
Co, co jest?
Patrz, co Rzecki odpieprza. Adam, ty też. Patrz, patrz!
Co on robi?
<laughs> Stary, aż krzesła! Jeszcze byśmy się prawie zali, nie?
Ja...
<laughs> Ty, co on niesie?
Wygramy to! Co on robi?
Ty, co on zrobił? Ty, ty, co ty niosłeś?
Co?
Co ty niosłeś?
Znak drogowy!
Po co ci on?
Żeby pokazać wam, że trzeba skręcić w prawo.
Ej, a widzisz?
Albo w lewo.
Patrz, widzisz? Ktoś nie ma krzesła, stary.
A co się stało?
<laughs> Jedna osoba z nas ma, stary, troszeczkę ciężej tutaj wygrać to.
A się dałeś wydymać.
No, normalnie, miłego stania, chłopaku.
Ta.
No co, możesz sobie usiąść na ziemi po prostu?
Nie będę siedział na ziemi, bo mnie...
To weź mu podaj może kurteczkę, bądź dobrym kolegą.
Nie no, nie, Rzecki, stary. To ma być uczciwe, nie wziął, zapomniał. Ile my tu siedzimy? Z godzinę dopiero?
Ej, stary, co wy tu... Ej, chłopaki!
Co? Co? Kto?
Co wy tu ustawiacie? Ej, no kurwa!
Patrz, ptak leci!
Ej, ja, kur...
Ej, stary, kurtka się teleportowała!
Ja, ej, to miało być ustawiane, chłopaki!
Ale akcja!
Jak się czujesz, że masz szczęście, że, że z powrotem masz kurteczkę?
No to co?
Będzie mi ciepło.
Powodzonka wam życzę.
Ten sobie siedzi jak król. <laughs> Kurde, zaraz chyba z tego lunie, co?
No co ty, wariacie? Wtedy wygram pieniądze, jak pójdziecie.
Ej, bo ja, ej, bo ja nie mam kaptura.
Ja nigdzie nie idę. Ja nigdzie nie idę.
<laughs>
Ej!
Ej, zaczęło kropić, zaczęło kropić.
Ale nie, mi też się tak wydawało.
Kropi!
O kurde, powodzenia!
Zaczyna kropić.
Powodzenia, byki! A dopiero dwunasta siedem życzę powodzonka.
Dwie godziny, stary, dopiero.
No, powodzonka, byki.
Kurwa, nie nagrałem tego.
E, a ja jako utrudnienie teraz, mordeczki, no bo minęły dwie godzinki, Antuś się pozbył krzesła, więc wyrównując wasze szanse, po prostu to wywalam i życzę wam powodzenia.
To nieźle.
No i kozak.
Co ja mam tak siedzieć?
Antuś właśnie wyciągnął tutaj dobrą broń, chociaż nie wiem, czy się przyda, bo myślę, że jedno co może was przegonić to deszcz, ale okej. Jest to takie troszeczkę...
No mi się trochę chce siku.
O!
No ale nie wiem, wytrzymam.
Chcecie się siku?
To nie jest jakiś duży problem, mi się wydaje.
A stary, masz całe kółko!
Całe kółko mówisz?
No!
Ej, stary, ja chyba tutaj się wyleję.
Załatwisz to. <laughs> Dawaj.
Ej, no bez kitu, stary, wariacie!
No, no czemu nie, byku? Mordy już ogólnie naprawdę porządnie zaczyna kropić. Każdemu dałem po jednej rzeczy. Stoją tu już naprawdę, ile już jest? trzynasta, więc stoicie tutaj cztery godzinki już prawie. No, są wytrwali, ale no myślę, że ten deszcz was przegoni, mordki. Jak myślicie?
Ja nie, ja tu stoję do...
Ale stary i tak ostatni wygrywa, więc mam nadzieję, że chłopacy pierwsi odpadniecie.
No serio leje, serio leje.
<laughs> No, serio leje, naprawdę serio leje. Słyszeliście nowinkę? Naprawdę pada. Ej, właśnie mi też skapnęło.
Dobra.
Dobra, jest czternasta trzydzieści, zaczęło już naprawdę mocno padać. E, no i tutaj jest problem, jest problem.
Adam właśnie jeszcze zakłada kaptur właśnie.
Ja już też ogólnie w kapturze, no i zobaczymy, zobaczymy, czy po prostu będzie to taki leciutki deszcz, jak jest na razie, czy po prostu wyjdzie coś tego większego. No bo jeżeli wyjdzie, to ja sobie pójdę do tamtego domku, a chłopaki będą musieli zostać oczywiście w kole, więc no jestem naprawdę ciekaw, co zrobią. Dobra, zaczęło już serio mocno padać. <laughs> Odleciała osoba, Antuś musi siku, Antek, czy rezygnujesz?
Ja nie. No, koniec.
Antek zrezygnował! Przegrałeś pięć tysięcy złotych, a chłopaki dalej walczą. Bo chłopaki, przypominam, że możecie się, nie wiem, podzielić albo coś, wiecie o co chodzi.
Dzielimy się, stary, po dwa i pół koła. Patrz, jak zaczęło padać, mi jest szkoda strasznie sprzętu. No, więc... No lipa. No dobra. Dwa i pół koła, stary. Dobra. Raz, dwa, trzy.
O! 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 Ale porobiony! Ale porobiony! Ludzie, co się właśnie stało? No Sense T V wygrał pięć tysięcy złotych, Adam właśnie przegrał!
Ale się dałeś, stary, zrobić.
Siemano, pięć tysięcy złotych, Rzecki.
<laughs> Gratki, byku, gratki, no zaraz leci przelew, mordeczko. I co, ja już chowam aparat, ponieważ zaczął naprawdę mocno lać. E, zaraz zrobię też przelewik Mateuszowi i po prostu zaraz zakończymy już ten odcinek. Dobra, mordki, więc ogólnie odcinek właśnie dobiegł już końca. Tutaj jest Mateusz, który wygrał pięć tysięcy złotych. Tutaj macie właśnie screena z przelewu z PayPala, gdzie właśnie mu te pieniążki wysłałem. Jeśli nie wierzycie, możecie wbić również na jego tutaj vloga. Pewnie będziesz pokazywać, jak tam bardzo się cieszysz. No i co? Tyle już od nas. Mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji na dole. Trzymajcie się, cześć, siemaneczko.